Drodzy studenci, rok dwa tysiące dwudziesty jest dla nas wszystkich nie lada wyzwaniem. Już pierwszego października wspólnie rozpoczniemy nowy rok akademicki w nietypowej, hybrydowej formule. Uniwersytet to miejsce kształtowania charakteru, rozwoju umiejętności i poszerzania wiedzy. Starając się wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i potrzebom, władze uczelni wspólnie z samorządem studenckim przygotowały szereg inicjatyw, w których będziecie mogli wziąć udział.
Już na początku października odbędą się dni adaptacyjne, podczas których wszyscy nowo przyjęci studenci zostaną przeszkoleni z zakresu praw i obowiązków studenta. W październiku czekać na Was będą również pierwsze internetowe wybory uzupełniające do samorządu studenckiego. Gorąco zachęcamy do obserwowania fanpage'u Uniwersytetu Szczecińskiego i Samorządu Studenckiego, a także wejść na stronę usz kropka edu kropka p l i samorząd usz kropka edu kropka p l, na których znajdziecie wszystkie najważniejsze i najnowsze informacje z życia uczelni.